Dzień dobry, lwy, kochani. Robimy sobie czytania na grudzień dwa tysiące dwudziesty piąty i właśnie dzisiaj będzie dla Was czytanie, moje drogie lewki. Kochani, jest to czytanie ogólne, bierzcie to, co potrzebujecie, z nie każdym to będzie rezonowało, bierzcie tylko to, co najlepsze, resztę odrzucajcie. Jeśli będzie Wam się podobało, bardzo proszę o łapkę w górę i komentarze. Kochani, dzięki Waszym polubieniom i komentarzom jest możliwość, że więcej osób obejrzy ten przekaz. Może ktoś po prostu potrzebuje usłyszeć pewne rzeczy. Także jeżeli będzie to z Wami rezonowało, to proszę o łapkę w górę i komentarze. Co jeszcze Wam mogę, kochani, powiedzieć? Hmm, myślę, że tyle. Dobrze, zobaczymy sobie, kochani, ogólną energetykę yy, miesiąca. Później na samym końcu zrobimy sobie kartę wyroczni, a teraz patrzymy, jaka jest ogólna energetyka na grudzień dwa tysiące dwudziesty piąty dla lwa. No pięknie, kochani. Yy, ufanie sobie, yy, wierzenie w to, że yy, same piękne rzeczy będą do Was przychodzić. Macie też energię ochronną. Yy, czuwa nad Wami ktoś, coś, w zależności w co wierzycie. Yy, prowadzi Was również w tą bardzo pozytywną stronę. Ufanie sobie, ufanie swojej intuicji, kierowanie się swoim serduchem, energia ochronna, kochani, piękną macie. Piękną macie energię ogólną miesiąca. Piękną. Skupiającą się na wiarze, na nadziei, na zaufaniu, w lepszy czas, że sprawy, które porozpoczynaliście, rozwiążą się po waszej myśli, bo się, kochani, rozwiążą. Tu się wszystko poukłada tak, jak wy sobie tego zażyczycie, bo macie ochronną energię. Pięknie. Patrzymy sobie, kochani, teraz. Jakieś karteluszki, karteczki mi tutaj poukładali. Dobra. Patrzymy sobie, moi drodzy, na co zwrócić uwagę w grudniu. Na co lwy powinny zwrócić uwagę? <clears throat> No kochani, <clears throat> już Wam mówię. Już Wam wszystko mówię. Jesteście, moi drodzy, nastawieni na działanie. Macie odwagę, determinację, macie zapał, ogień w sobie. Kochani, to Was doprowadzi na wyżyny. Zwróćcie uwagę na podejmowane decyzje w grudniu. Ktoś może wejść do Was um, Z jakąś propozycją, ale bardzo mocno przemyślcie sobie tą propozycję, kochani, bo ym, to może być przekoloryzowane, to może być iluzja, to może być nie takie, jak jest Wam przedstawiane. Bardzo mocno skupcie się na, y, na podejmowanych decyzjach, bo możecie się, kochani, rozmarzyć, podjąć decyzję, która okaże się nie taka, jaką oczekiwaliście. Jakieś odniesienie sukcesu macie, kochani, w grudniu. Pewne sprawy, które gdzieś tam zalegały, one się rozwiążą bardzo pozytywnie w Waszą stronę. Pracowitość. Grudzień też jest takim miesiącem, gdzie jest bardzo duży nacisk na, na pęd, na szybkość, na mm, brak czasu. I tutaj jest bardzo duża przedsiębiorczość. Dużo będziecie pracować, kochani, w tym grudniu. Bardzo dużo, ale zaufajcie sobie, kochani, bo ta praca Was zaprowadzi na wyżyny. Czegokolwiek dotyczy ta praca, czy to będzie praca nad relacjami, czy to będzie praca, nad, praca zawodowa, czegokolwiek będzie dotyczyła praca, ona Was po prostu, yy, wy, tak jakbyście dostali nagrodę od losu. To będzie odniesienie sukcesu w jakiejkolwiek dziedzinie Waszego życia. Macie zapał, yy, macie chęć do działania, macie odwagę. Także, kochani, no ja nie mam, ja bym mogła zakończyć już tutaj to czytanie, wiecie, o co chodzi. Ja bym to mogła już zakończyć, bo macie tak piękne karty, no. Zwróćcie uwagę tylko, jeśli tutaj miałabym jakieś zastrzeżenia, no to przemyśleć to, co jest Wam oferowane, to, co jest Wam proponowane, bo to może być iluzja. Może być to człowiek, który bardzo mocno jest nastawiony na korzyść, ale w tej kwestii bardzo mocno koloryzuje. Osoba, która Wam będzie coś proponowała. W tej kwestii bardzo mocno koloryzuje, ponieważ no to może być iluzja. Także bardzo mocno się zastanówcie nad propozycjami w grudniu. Dobra. Patrzymy sobie, moi drodzy, co od Was odchodzi w tym grudniu, moje drogie lewki. Co odchodzi? Odchodzi zubożenie, odchodzi poczucie braku, odchodzi, odchodzą stany depresyjne i zranienie, kochani. Ktoś miał ciężki czas. Jeśli mieliście, kochani, ciężki czas, część z Was, to to w grudniu od Was odchodzi. To po prostu y, zostało przez Was, y, pewne sytuacje zostały przez Was zaakceptowane i odpuszczone. Y, Tutaj widzę, że były stany lękowe, stany depresyjne, niespanie po nocach. Jakaś sytuacja w Waszym życiu bardzo mocno Was dotknęła.
Też bardzo dużo pracy włożyliście w tą sytuację. I tutaj się okazało, że no, nie poszło to w taką stronę, w którą miało. Część z Was, nawet kochani, mogło to się tyczyć kwestii finansowych. Coś straciliście, ale to poczucie braku, kochani, to poczucie zubożenia, to poczucie porażki odchodzi. Odchodzi jakiś bardzo trudny czas od Was, z którym się borykaliście. Czas porażek, czas zranienia, czas wykorzystania, czas ym, zdradzenia, kochani, nawet bym powiedziała, takiego upodlenia, bo wy już inaczej patrzycie na pewne rzeczy. To od was, kochani, odchodzi, bo wy ufacie sobie, bo wy zaufaliście sobie, postawiliście na siebie i macie, kochani, tą wiarę w to, że y, to, co było, już się nigdy nie powtórzy. Wszystko zależy od was, moi drodzy. Coś bardzo pięknego, ochronnego nad wami czuwa. Otacza was tą opieką, tak jakby mm, chroni was przed podjęciem decyzji, które by mogły was skrzywdzić. Mm. Odchodzą trudne czasy. Odchodzi trudny czas, kochani. Czas lęków, czas depresyjny, czas zubożenia. To jest, kochani, za wami. Będziecie się skupiać w ogóle na zupełnie innych energiach. Tak jakbyście mm, sami wewnątrz siebie stwierdzili, doszli do takiego wniosku, że nic wam nie daje zamartwianie się, nic wam nie daje denerwowanie się, nie spanie po nocach, bo to nie ma, nie macie, czasami jest tak, że na pewne rzeczy nie mamy wpływu, ale y, to tylko was ciągnie w dół. I tak jakbyście dostali takiego kopa w dupę, za przeproszeniem, y, od życia, dosyć, zatrzymaj się, puść to, bo to już jest niepotrzebne, to jest zbędne, to ci do, do niczego jest, nie jest potrzebne, to ci tylko blokuje w twoim rozwoju. I wy to, kochani, puszczacie. To od was odchodzi. Trudne chwile, niekomfortowy czas. Pięknie, po prostu pięknie. No to zobaczmy teraz, co przychodzi. Co do was przychodzi, kochani, w grudniu. Hmm. Co mi przyszło, kochani, teraz, to to, że odblokowanie e, swoich potencjałów, e, odblokowanie się na, e, na pracę, na życie prywatne, ogólnie na życie, puszczenie tych kajdan, e, wyjście ze swojej strefy komfortu. Mm, jakaś propozycja zmierza w waszym kierunku. Może być również tak, że zmierza do was ktoś z przeszłości, kochani.
I wy się bardzo mocno zblokujecie w momencie, kiedy ten ktoś do was zapuka. Ale niepotrzebnie, moi mili, niepotrzebnie się blokujecie. Jeśli osoba z przeszłości mm, była w jakiś sposób dla was ważna i chcecie, aby ta osoba dalej była w waszym życiu, to puśćcie tą blokadę, porozmawiajcie, wytłumaczcie pewne rzeczy. Jeżeli jest to osoba, która przyczyniła się do niekomfortowych sytuacji, to po prostu to odetnijcie od siebie. No i tyle. Dla części z Was, kochani, możecie poznać kogoś, no tak, kochani, możecie poznać kogoś w grudniu do relacji. Ktoś jest Wami bardzo mocno zainteresowany. To jest Wasze bliskie otoczenie. Ktoś tak jakby smoli do Was cholewki i tak mocno bym powiedziała. To jest osoba, która jest zainteresowana stałą relacją, nie jakimiś przelotnymi romansikami. Wy odzyskujecie w grudniu wewnętrzny spokój. Ta wasza wrażliwość, ta wasza empatia, ta wasza romantyczność to jest taki lep na, na pewne, na pewne osoby, które chcą mieć w swoim otoczeniu, w swoim życiu, które chcą spędzić resztę swojego życia właśnie z taką osobą. Wy jesteście takim wabikiem, wy znacie swoją wartość, moi drodzy. Otaczacie się aurą taką jak to lew, potrafi się... Mm, no co ja wam będę mówić, no kobitki, no wiecie o co chodzi. Tak samo faceci, no. Mm, wy będziecie przyciągać płeć przeciwną jak magnes w grudniu. I z tego może być piękna relacja, trwała relacja. To jest człowiek doświadczony, to jest człowiek, który już w życiu swoje przeszedł. Nie interesują go przelotne związki, interesuje go stała relacja. To, kochani, do Was przychodzi w grudniu. Proszę mi się nie blokować, proszę mi się y, nie stwarzać sobie barier, y, nie stwarzać sobie klateczki, nie wchodzić mi w negatywność, puścić to, bo to jest niepotrzebne. Absolutnie. Może macie obawy związane, czy wejść w ogóle w tą relację, ponieważ był trudny czas, który już od Was odchodzi. I to jest rzeczą naturalną, że macie obawy, ponieważ to, co było w Waszym życiu, a widzę, że było nieciekawie, może troszeczkę rzutować jeszcze na Wasze pewne decyzje. Dajcie, kochani, sobie szansę. Zaufajcie sobie. Zaufajcie, kochani, sobie. Miejcie wiarę.
Że to, co było, już odchodzi, to jest ewidentne, ale miejcie wiarę na przyszłość. Nie wszystkich się mierzy tą samą miarką. O, mogę Wam tak powiedzieć. Także taka ewentualność, kochani, może mieć miejsce w grudniu. Ktoś tutaj będzie bardzo Wami, ktoś nie, że będzie, ktoś jest bardzo Wami zainteresowany. Możecie mieć dylemat między osobą powracającą do Waszego życia z przeszłości, a nową osobą poznaną. Stąd będziecie się trochę blokować, bo nie będziecie wiedzieć, jaką decyzję podjąć. Ale kierujcie się swoją intuicją, ona Wam pięknie podpowie. Pamiętajcie, że przeszłość już była. Hmm? Dobra. Zobaczmy sobie kartę wyroczni dla Was, kochani. Co będzie chciała nam powiedzieć dla lwa. Magiczny strumień. No cudnie. Czytam. Czytam Wam, kochani, magiczny strumień. Tylko muszę go szybko znaleźć. Gdzie on tutaj jest? Już Wam czytam. Każde Twoje doświadczenie zdaje się mieć swoją własną historię życiową z początkiem, środkiem i oczywiście końcem. Jednak postrzeganie ich jako odrębnych, niezależnych zdarzeń wiąże się z ryzykiem, ponieważ w rzeczywistości są one częście, częścią mm, kontinuum i większego procesu ewolucyjnego. Tak jak wiecznie płynący magiczny strumień, Twoje doświadczenia filtrowane są przez wpływy całego świata i jedno prowadzi do drugiego, dostarczając wciąż nowych informacji i oddziałowy-, oddziaływań. Inspiracje, inwestycje i objawienia rzadko są udziałem tylko jednej osoby. Świadomość zbiorowa jest wspólną przestrzenią możliwości. Kiedy będziesz pamiętał, że jest, jesteś częścią tego niezabrudzonego życia, staniesz się nośnikiem wspaniałych inspiracji. Pozwól magii płynąć przez ciebie i unosić twoje marzenia ku rzeczywistości. Wiele osób skorzysta na twoim sukcesie. Więc tak jak, kochani, z tego, co ja tutaj mm, mogę wyciągnąć, to to, co było, to, co jest i to, co będzie, jest jednym wspólnym, jeśli to rozumiecie.
Nie można wymazać gumką tego, co było. Pozwólcie, niech energia przez Was przepływa. E, błędy, które popełnialiśmy, popełnialiście, e, błędy, które, e, za które było Wam ponieść konsekwencje, to już, kochani, było, bo Wy wyciągnęliście wnioski. Teraz jesteście mądrzejsi o doświadczenie, a strumień cały czas płynie. Wiecie, o co chodzi. Życzę Wam cudowności, kochani, i do usłyszenia.